Witam, witam wszystkich, siemaneczko majstri, majsterkowicze. Zapraszam Was na kolejny odcinek Dzień z Warsztatu, Robótki Warsztatowe Londyn. Ja mam tutaj Mercedesa C180 1.8 benzynkę na serwis, więc wymieniam sobie tutaj właśnie już świece, wszystkie filtry, olej, ale nie ma nic tutaj ciekawego, żeby Wam pokazać. Zwykły serwis, więc ja sobie już go tutaj na spokojnie skończę, a Was zapraszam do oglądania. No i tak majstry, następny pacjent to jest Peugeot 308 1.2 benzynka z 2016 roku. I jest właśnie taki kod na wypadanie zapłonu cylinder numer 1. No i po przejażdżce się zapalił serwis, check engine lights i tutaj taka informacja. I co najlepsze, to wypadanie zapłonu nie jest cały czas. Objawia się tylko, jeśli jedziemy drogą, zwalniamy i próbujemy przyspieszać. I chyba za trzecim, za czwartym razem mi wyświetliło wszystko na kokpicie. Check engine, service lights. Więc sobie teraz po prostu spróbujemy wykluczyć cewki. Gaszę autko, zamienimy sobie cewki, usuniemy kody i się przejedziemy jeszcze raz. No i dobra, ceweczki już zamienione, jedziemy majstry. No i tak jak wam wspominałem, no teraz wypadanie zapłonu nam ucichło po usunięciu kodów, ale tutaj nawet właściciel mówi, że jak mu się takie coś stało, to po prostu zjechał, zgasił samochód, potem włączył jeszcze raz, zapalił go jeszcze raz, no i autko wróciło do żywych, nie? Tam do pewnego czasu. Więc teraz może wam się postaram pokazać, nie wiem, czy mi się to uda zrobić, po prostu o, zwalniam i próbuję przyspieszyć. O, szarpie. Ale to jest bardziej ze skrzyni, to nie o to mi chodzi. Po prostu, nie wiem, czy teraz mi się po prostu to uda wam pokazać. O, ja już poczułem takie jakby wibracje. I chyba za trzecim czy za czwartym razem potem, jak tak zrobiłem, zwolniłem i próbując przyspieszać, pokazało mi po prostu check engine. No nic, jadę, popróbuję. No i dobra majstry, teraz już mi się pojawiło, chyba za piątym i szóstym razem. No i teraz jest, samochód włączył się w taki system, że nie pojadę więcej niż 20 mil, nie? Więc zjeżdżam po prostu na warsztat, jadę na warsztat, zaraz sobie podepnę komputer, no i szczytamy kody jeszcze raz. Ale właśnie o to mi chodzi, no i teraz już mam wypadanie zapłonu cały czas, tam check engine mryga, świeci się serwis, jeszcze tutaj wyskoczyła taka informacja. Więc zjeżdżamy, dobrze, że niedaleko jestem. No i dobra majstry, jestem już na warsztacie, kody szczytane, wypadanie zapłonu jest dalej na cylindrze numer 1. Tylko tak, dobrze, że sobie sprawdziłem na autodacie, jak są ustawione cylindry. No i tutaj przy tej W Peugeocie cylinder numer 1 jest z tej strony, a nie z tej strony. Bo chciałem sobie zamienić po prostu teraz świecę, żeby iść po prostu tak jakby dalej, żeby wykluczyć teraz świecę, ale wykręciłem świecę numer 1, patrzę, no świeca jest w porządku, świeca numer 2 też jest w porządku, a mówię dobra, jest jej jedna więcej, mówię wykręcę i też ją sprawdzę, a zobaczcie świecę numer 3. Nie ma w ogóle iskry. Więc tutaj postawiłbym na świecę, ale szef tutaj chce, żebym się na pewno upewnił. No i każe mi niestety zamienić jeszcze raz po prostu cewki, więc zakręcam świecę, tak jak były świece, ta cewka wraca na swoje miejsce i teraz zamieniam tą cewkę z cewką numer 2 i jadę jeszcze raz. No i dobra majstry, miałem jechać jeszcze raz, ale raczej nie pojadę, bo odpaliłem autko, pochodziło 5 sekund i misfire, wypadanie zapłonu już się pojawiło, informacja jest. Więc teraz tak, kody już właśnie usunąłem, więc czytam sobie jeszcze raz, ale ja jestem już tutaj święcie przekonany, że to będzie ta świeca. No i jest cały czas na cylindrze numer 1, więc to będzie ta świeca, więc zamawiamy cały zestaw świec, bo są 3, to byłoby najlepiej wymienić. Ja daję znać szefowi, szef będzie gadał z klientem. No i na razie to byłoby na tyle z tego Peugeotciny. Więc pamiętacie, przy tym Peugeocie cylinder numer 1 jest od skrzyni. Jest 1, 2, 3 do rozrządu. Następny pacjent majstry to Suzuki Jimny, czy coś takiego, 2005 rok, 1 chyba 3 benzynka, jak się nie mylę. Gdzie mamy tego kwiatuszka? Mamy tak, a tutaj. Musimy sobie sprawdzić wszystkie opony, tutaj klient chce, no i szyba od pasażera strony mu nie chodzi. To jest właśnie ten pacjent. Więc sobie go zabieramy na warsztat, sprawdzamy oponki, pierwsze co, a potem się zajmiemy tą szybą. Dlaczego nie chodzi? No i dobra, wszystkie 4 oponki sprawdzone. Dałem na podnośnik troszeczkę auto, tak żeby je obkręcić, wszystkie tam od środka sprawdzić. Opony są jak nowe, więc tutaj nie ma się do czego przyczepić, więc teraz się bierzemy, sprawdzimy sobie, dlaczego ta szyba nie chodzi. No i dobra majstry, szybka już jest naprawiona. Zobaczcie. Chodzi, szybka naprawa, <laughs> no nie uwierzycie co było. Ja też nie zwróciłem uwagi w sumie na początku na to, bo w sumie też się nie przyglądałem, tak. Sprawdziłem sobie te szybki. Tutaj bezpiecznik jest 30-amperowy tam pod spodem. Bezpiecznik jest w porządku, jest tylko jeden, więc tutaj te dwa switche muszą mieć jakiś moduł w sobie i po prostu wiecie co było wciśnięte? To. To jak wciśniecie, to tamta strona szyby nie chodzi. Ani ten switch, ani ten switch. Chodzi tylko ta.
A jak go odklikniecie, to chodzą obydwa. Po prostu pani musiała przez przypadek sobie wcisnąć i nie zwróciła na to uwagi. I ten też chodzi. Więc pewnie tutaj jest jakiś moduł wbudowany, jak to wciśniecie, to pewnie odcina masę. No tak, no bo musi odcinać masę, raczej prądu to by nie odcinał. Będzie odcinał masę do tego switcha i do tego switcha. No ale szybka naprawa. Wszystko już zrobione, szybka, gotowa. No i dobra, to byłoby na tyle z tego autka. No i dobra, majstry, tutaj już po wstępnej rozmowie z klientem zostały zamówione 3 świece, więc biorę tego Peugeota z powrotem na warsztat i wymienimy sobie świece. Świece wymienione, więc teraz sobie szczytam jeszcze raz kody, usuniemy sobie kody i bierzemy go na przejażdżkę, nie? Żeby się upewnić w 100%, czy wszystko dobrze chodzi. No i dobra, majstry, wracam sobie właśnie z drive testu. Z autkiem wszystko jest w porządku, przejechałem tą samą trasę, dałem mu przyspieszenia 2, 3, 4 razy, tak jak wcześniej, żeby to mi wyskoczyło, ale nic się nie świeci, autko chodzi tak jak trzeba, więc tutaj była wina w tej jednej świecy, więc wymieniliśmy cały komplet przy tym Peugeocie, tam są 3. Jaki czas? No nie wiem, no co, no wymiana świec to jest około 10 minut, nie? No i plus diagnostyka to jest około 40 minut, no to plus minus to jest godzina, godzina 10 i taka praca została wykonana. Więc to byłoby na tyle z tego Peugeota. Następny pacjent, majstry, majsterkowicze, to Ford Transit z 2012 roku, 2.2 silnik. No i co my tutaj mamy? Mamy tak. Replace near side rear half shaft seal, czyli to chodzi o to, czyli rear hub seal. Musimy wymienić tą uszczelkę, bo nam cieknie i przy okazji wymienimy też tą tutaj z przodu, też została zamówiona. Tam są w sumie dwie takie pomarańczowe, więc wymienimy tutaj te uszczelniacze. Mamy do wymiany tak, klocki tarcze z tyłu i jeszcze mamy do wymiany klocki tarcze z przodu i łożysko w lewym kole z przodu, czyli w tym kole. No buczy. Więc dobra, bierzemy się, więc nie wiem właśnie jak sobie zacząć, ale zaczniemy sobie raczej od przodu. Tak, zaczniemy sobie od przodu, zmienimy sobie klocki tarcze z przodu i łożysko tutaj z przodu z lewej strony.
No dobra, rzucamy pierw sobie koła. Ja sobie akurat zacząłem tylko z tej strony, co jest właśnie łożysko do wymiany. Tutaj mamy śrubkę 15, rozmiar nasadki albo klucza. Tutaj do kopyta jest 18, czujnik już jest rozpięty, więc odkręcamy sobie zacisk, ściągamy kopytko i tutaj sobie musimy zawleczkę wypiąć, zabezpieczenie i tą zaślepkę taką do ABS-u tutaj po prostu odkręcić i wyciągnąć. No i dobra, majstry. Tutaj już jest wszystko ściągnięte, tak jak mówiłem, tutaj na tą nakrętkę jest nasadka 36. Tutaj mamy ten, właśnie nie wiem, jak to się nazywa w sumie. Ty dajcie znać w komentarzu, jak to się nazywa profesjonalnie po polsku. To jest do czytania, wiecie, do czujniczka ABS-u. Bo napęd jest na tył, więc to jest takie zaślepione, bo nie ma tutaj po prostu pół osi z przodu. No dobra, jeśli ktoś wie, niech da w komentarzu znać, fajnie by było. Tutaj mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć śrub, żeby odkręcić sobie łożysko na Torxa T50, więc trzeba sobie go po prostu nabić. Ja zazwyczaj jeszcze biję troszeczkę młotkiem w to, żeby dać tam, tak jakby zluzować troszeczkę tą śrubę, no i odkręcam 5, potem biję po prostu młotkiem w tarczę. Jeśli tarczę mam do zmiany, jeśli nie, no to są taki specjalny przyrząd, który się zakłada tutaj, przykręca się nakrętką i się go bije w górę, w dół, w górę, w dół, żeby po prostu wam to łożysko wyszło. No i dobra, tarcza już jest na ziemi, została odkręcona. Tutaj są śrubki, też jest 5 śrubek, na nasadkę 13. Więc ja sobie je poodkręcałem, tutaj jest klej, więc ktoś już tutaj był, ale to wcale mnie to nie dziwi, bo pewnie tarcze już były zmieniane. Autko z 2012 roku. No i teraz po prostu trzeba zbić sobie ładnie, więc ja zawsze biję tarczę. No i dobra, mamy już tutaj łożysko wolne. No i teraz wam pokażę, jak sobie rozbroić takie łożysko, bo właśnie dlatego to kręcę, bo już pewnie kręciłem przy Fordzie Transicie, jak się tam zmienia ten tylny uszczelniacz, ten przedni też na pewno, z tego co teraz sięgam tak pamięcią w dal, to taki odcinek chyba tam był, klocki tarcze też chyba był, ale chciałem wam właśnie tak pokazać, jeśli byście nie mieli podejścia pod prasę, bo na przykład mi tam w naszej prasie, co jest tutaj, nie chcę ten cały talerz po prostu przejść przez to, więc nie mam jak sobie go wycisnąć, więc muszę po prostu to rozbroić ręcznie, nie? Ja już to rozbierałem paręnaście razy tutaj przy tych Fordach. No i trzeba przeciąć po prostu tą pierwszą skorupę, tak, że na wylot. Tutaj starajcie się nie dotknąć właśnie tego talerza. Ja tego delikatnie drasnąłem, ale to nic się nie dzieje. Moją kątówką. Tutaj ostatnio mi się Fabio pytał, gdzie jest osłona, że BHP. No kurczę, nie ma. <laughs> Ale tak, wracając do tego, no więc teraz tak, przecinaczek, młoteczek i lejemy i nam się powinno rozwarstwić. No i dobra, pękło mi, rozwarstwiło się i zobaczcie, jakie łożysko jest suche w środku.
Widzicie? Tam w tym koszyku nie ma nic. Ani w tym, ani w tym. Suchutkie. Więc dobra, tutaj już mi pękło, rozwarstwiło się, bo wiecie, tam tarcza nie chce mi za bardzo podejść, może jakbym użył większej tarczy, ale to za to bym bardziej dotykał w tą stronę. Więc teraz robię nacięcie z drugiej strony, tak, i też go nabiję, pęknie, no tak mniej więcej, żeby było na pół, bo wtedy nam fajnie to zejdzie, to gdzieś tutaj, o. I wtedy tak samo to nam się wtedy rozwarstwi na dwie części, powyciągamy sobie łożyska, kulki, koszyk i zostaną po prostu takie dwie tulejki, które też będzie trzeba naciąć i po prostu przecinaczkiem rozbić. No i dobra, majstry, przecięte z drugiej strony, już rozwarstwione, teraz będzie mu trzeba pomóc. O, ładnie wyszło. Więc teraz sobie to tak powyciągamy ten koszyk z tymi łożyskami. Znaczy obydwa te koszyki, bo to są dwa koszyki. Ale chcę pierw na razie to ściągnąć, ale to zaraz mu pomogę młotkiem. No i tak, więc ściągacie to, to zostaną wam dwie tulejki. Może tak, tą tulejkę możecie spróbować sobie zbić, ale jeśli wam nie zejdzie, to po prostu je też trzeba tak naciąć o tak spod takiego kosa i wbić przecinak, to wtedy one pękną, no i wam ładnie zejdą. No i dobra, majstry, ściągnięte, tylko tutaj jak będziecie je przecinać, nie, to uważajcie, żeby nie przeciąć za głęboko, bo jak przetniecie sobie to za głęboko, to po prostu możecie tutaj uszkodzić, no i potem będzie uszkodzone. O <laughs> tak, widziałem wielokrotnie, jak już ktoś kiedyś robił, troszeczkę to przecinał i po prostu wciskał i się nic nie działo, ale starajcie się, żeby po prostu nigdzie tutaj nie było żadnego nacięcia. Tutaj wystarczy troszeczkę po prostu to naciąć tak tylko, żeby po prostu wam weszedł troszeczkę przecinak. No i uderzycie 2-3 razy przecinakiem i to wam po prostu pęknie, nie? Bo to nie jest jakieś takie po prostu mocne. I to wam pęknie. A tutaj ja? A nie, tutaj to nie ja byłem, bo ja tak nie ciąłem tak, tylko tak spod kosa. No to widzicie, ale ktoś pewnie już tutaj był wcześniej, więc... Dobra, czyścimy to, smarujemy olejem, idziemy na praskę, wciskamy nowe łożysko, ale... I tutaj mamy zestaw łożyska, majstry. Tutaj widzicie, z tymi śrubkami. Na Torxa T50, Wheel Bearing Kit. Tutaj jest łożysko. No i tak, tym krótszym, no tutaj tą stroną, tą krótszą, musi nam po prostu tutaj siąść tak aby zwrotnicę. Opa, o widzicie, tak nam musi siąść. O, widzicie po starym znaku. Więc tutaj jeszcze oczywiście sobie musimy to wszystko wyczyścić, a teraz idę wcisnąć po prostu to łożysko. No i wciskamy sobie. Oczywiście tutaj wciskamy przez ten środek, żeby jakąś tulejkę dać tutaj przez ten środek, a nie przez ten wewnętrzny, a nie zewnętrzny. Bo wiecie, jak dacie coś, co będzie tylko naciskać wam tak jakby na zewnętrzną część, to tam wam się może po prostu ten koszyk rozsypać. No i tutaj dałem takie stare łożysko po prostu, żeby się zblokowało tak, żeby szpilki nam nie dotykały tego, bo to wiecie, co się może stać, jak będziecie naciskać, po prostu szpilki wam może cofnąć, więc teraz sobie pompujemy.
Ładnie wchodzi. No i tutaj oczywiście trzeba oliwy dać, ładnie to wyczyścić. No i wciskamy. No i ładnie wciśnięte, luźne, ładnie nam chodzi. Więc teraz sobie jeszcze tutaj wyczyścimy w środku tą rdzę. Tutaj wyczyścimy sobie te powierzchnie, idziemy sobie, zarzucimy, przykręcimy sobie tarczę. No i dobra, majstry, to już mam wszystko praktycznie poczyszczone. Tylko jeszcze sobie muszę śruby wyczyścić. <laughs> No i tutaj wziąłem się za prowadniczki, majstry. No i powiem wam, to już wytarłem, nie? Ale prowadniczka mi normalnie ta dolna to stała. A już wiem dlaczego. Nie wiem, czy tak mi się uda wam pokazać. Nie, akurat wyciągnąłem ten biały. Ale ktoś tam daje miedzianego smaru, nie? I powiem wam, że w Anglii dosyć to jest popularne, że ludzie używają tego miedzianego smaru no normalnie na piasty, na kopyta. I nawet 3-4 razy już się spotkałem z takim czymś, że po prostu ktoś nawalił miedzianego smaru tutaj na prowadniczki do środka. Przecież jak tutaj dasz miedzianego smaru na te prowadniczki, no to miesiąc czasu, dwa i po prostu ona stoi. I ona stanie dęba. Miedziany smar nie jest do tego, to nie jest do prowadniczek. Jesus. Po prostu irytują mnie, bo teraz <clears throat> ciężko jest się je pozbyć. O, nie wiem, czy tutaj będziecie go widzieć w środku. No to jest po prostu copper grease. To jest miedziany smar. No nie wiem, kto miał jaką głowę, żeby tam dać miedzianego smaru. Teraz trzeba brake cleaner WD-40, no i trzeba to czyścić. No i dobra, tarcza już jest przykręcona. Trzeba te śruby wyczyścić i dać świeży klej, bo one nam wjeżdżają stare. Jak jest moment dokręcenia tych śrub, powiem wam szczerze, że nie wiem. Nie wiem nawet, czy na autodacie jest. Ja po prostu je dokręcam małym pistoletem Milwaukee'ego na wyczucie. Więc teraz sobie będziemy mogli już przykręcać po prostu łożysko. Do łożyska mamy nowe śruby. Te śruby ile się kręci, też nie wiem, po prostu dokręcam je na długiego Torxa pistoletem Milwaukee'ego, chyba na biegu drugim i potem po prostu dokręcam to dłuższą grzechotką na wyczucie. No i dobra, majstry, podokręcane. Tutaj ta nakrętka też już jest dokręcona, jest zabezpieczona. Rozpłaszczyłem go w ten sposób, bo tutaj nie ma co mi odpaść. Czasami też i zabezpieczam także w ten sposób, ale to zależy, jakie jest podejście. Tutaj po prostu ta główka mi nie chciała się po prostu przekręcić i mi nie chciało wejść. No i tak, moment dokręcenia to jest 250 Nm. Jak dokręcicie 250 Nm, musicie to przekręcić 5 razy koło. Potem dokręcić na 440 Nm drugi raz i jeszcze raz przekręcić 5 razy koło. Więc teraz skręcamy sobie kopytko, cofamy sobie tłoczek w zacisku, składamy sobie nowe klocki, no i skręcamy to do kupy.
No i dobra, klocki tarczy już są zmienione, majstry i majsterkowicze. Łożysko tak samo, więc przechodzę na następną stronę, zmieniam klocki tarcze, no i potem przechodzę na tył, robię ten uszczelniacz, ale chyba uszczelniacz to już Wam pokazywałem, jak się robi. No i tam mam uszczelniacz, no i klocki i tarcze też w sumie, więc chyba też już zmieniałem kiedyś klocki i tarcze i Wam pokazywałem, ale może coś Wam jeszcze pokażę. No i tu jest właśnie ten winowajca, majstry, tego wycieku. To jest właśnie ten tylny uszczelniacz. Tutaj w Anglii to nazywamy rear hub seal. Tutaj jest front hub seal. Tutaj to jest to z czoła. Jedna. Więc były dwie, bo wymieniliśmy dwie. Bo tak, ty już mam prawie skończony. Już tą stronę mam skończoną, teraz tam atakuję tamtą, co jest właśnie wyciek. Ale tak jak wspominałem, już to kiedyś pokazywałem, nie ma sensu pokazywać drugi raz. Tylko nie wiem, nie jestem pewny, czy pokazywałem wam ten uszczelniacz, więc tutaj to oczywiście trzeba sobie ściągnąć tak pierścień ABS-u, odkręcić sobie tarczę, zbić tarczę, no i potem trzeba wyciągnąć ten pierścień, wyciągnąć sobie tutaj to łożysko stożkowe. Uważajcie, żeby tam piachu się nam nie dostało. No i tutaj trzeba to delikatnie teraz wyczyścić. Jeśli to wyczyścimy, to wtedy zakładamy z powrotem to łożysko. To łożysko też możemy sobie wyczyścić jeszcze raz i po prostu trzeba wbić ten nowy uszczelniacz. On jest tutaj. I tego delikatnie trzeba wbić. On dosyć ciasno nam wchodzi. No i potem jak go wbijemy, to składamy wszystko do kupy. No i dobra. Uszczelniacz już jest założony. Majstry, tutaj jest taki smar, więc go nie usuwajcie, bo wtedy on nam pozwala tam fajnie wejść sobie, żeby po prostu ta uszczelka nigdzie się tak jakby nie zadarła, nie? Więc teraz możemy już ją zakładać i skręcać wszystko. No i dobra, majstry, majsterkowicze, transit został ukończony. Tutaj właśnie jeszcze sobie dolałem tylko do tylniego mostu oleju. To wszystko, co nam wyciekło, tam było około 2-3 setki. Tutaj ten uszczelniacz już wszystko jest wyczyszczone, suchutkie. Jeszcze tylko tutaj wytrzemy sobie tarczę. No i możemy zakładać koła. I to byłoby na tyle z tego transitu. Następny pacjent, majstry, to Mercedes B180 z 2021 roku. Przyjechał do nas na serwis. To jest silnik 1.3 benzynka, 136-konny. A jak się autko prezentuje w środku? No jak to te nowe Mercedesy. Tablet na pół deski, ale akurat to te tablety mi się podobają. Pokażę wam tutaj pod maską, jak wygląda nowy silniczek. 1.3 benzynka, wszystko nowe. Silniczek ile ma cylindrów? 3, 4? Nie, 4-cylindrowy jest. 1.3 benzynka. Więc dobra, ja się biorę tutaj za sprawdzenie wszystkiego, bo jeszcze karta od firmy mi nie przyszła. Ale to sprawdzę tak jak wszystko pod serwis, ja zawsze tak robię. Ale tutaj pewnie będzie taki troszeczkę mniejszy ten serwis, powiem wam, majstry, bo to jest 2021.
To jest świeże autko, ale no to nic, ja się biorę za sprawdzenie i zaraz zobaczymy od spodu, jak to tam wygląda w tej B-klasie. No i dobra majstry, ja już sobie tutaj spuszczam olej, bo to jest jego pierwszy serwis, ale to ma przyjechane 4000 mil, 4 chyba 100, 2021 roku, więc tutaj na karcie mamy tylko do wymiany olej w silniku i filtr oleju. Tutaj jest, no widzicie, Renault. Tutaj nawet korek spustowy jest francuskiej myśli. Zobaczcie. Ale to miejmy nadzieję, że to tylko tyle jest przy tych nowych silnikach Mercedesa ze strony francuskiej. <laughs> No bo tutaj tak, ta A-klasa nowa, ta B-klasa nowa, 1.3, 1.5, no to wszystkie te silniki mają właśnie takie filtry w takim miejscu, no i takie korki spustowe, więc tutaj troszeczkę tak jakby Renault maczało paluszki. No, a co ja tutaj znalazłem? Znalazłem tutaj to, że zobaczcie, tutaj sobie musiałem poradzić z kawałkiem drewna, bo tutaj taki pad do podnoszenia jest po prostu zgubiony, gdzieś po prostu było uderzone. Tutaj napisaliśmy już na karcie i znalazłem tutaj, oponka jest przecięta. Tutaj klient to sobie będzie musiał to wymienić i to natychmiast. Nie wiem, czy to zrobi u nas, czy nie, ale tutaj to aż już widać kort. To jest po prostu niebezpieczne. Więc zostało napisane. No i co? No i to byłoby na tyle z tego Mercedesa, bo ja sobie już tutaj spuszczę olej, wymienię zaraz sobie filtr, zalejemy, usuniemy serwis, wypełnimy kartę i Mercedes może sobie jechać. Następny pacjent majstry to jest BMW serii 6. To jest 3-litrowy silnik 630i. Kod silnika to jest N52B30A. I tak, ten silnik generuje 258 koni mechanicznych. Przyjechał tutaj do nas, mamy na wymianę czujnik chyba z przodu przy klockach, bo gdzieś tam niby obciera. Dwa łączniki stabilizatora, przepraszam. Dwa łączniki lewy, prawy, to będzie z przodu, więc zaraz sobie poszukamy klucz do kół, ściągniemy sobie koła. Mam sprawdzić jeszcze światła i tutaj gdzieś prawdopodobnie pasek wielorowkowy obciera, ale to muszę jeszcze pogadać z szefem dokładnie, o co chodzi i się temu przyjrzę. Więc teraz szukam klucza do kół, ściągamy sobie z przodu koła, to zrobimy sobie te dwa łączniki stabilizatora, lewy, prawy, no i wymienimy ten czujnik do klocków. No i dobra majstry, obejdzie się bez rzucania kół. Powiem wam, że tutaj sporo miejsca i tak, te łączniki wymieniamy dlatego, że jeden jest inny i drugi jest inny. Widzicie tam na przykład gwint wystaje nam, tutaj nam wystaje troszeczkę, tutaj nam wystaje więcej, tam nam wystaje po prostu mniej. Albo mi się wydaje, że po prostu ktoś źle je założył. No nic, klient chce, żeby były wymienione, to po prostu je wymieniamy na nowe. Tutaj jest firmy Sterling.
Takie, no i do czujniczka też z Delphi firmy nie będzie nam potrzeba, żeby ściągać w sumie koł, bo tutaj jest dużo miejsca, wypniemy sobie zaraz tutaj ten czujniczek. Owa, tak jak mówiłem, a nie, on jest, no jest przetarty, ale to jest chyba przetarty tutaj. Dlatego go chcę zmienić, bo pewnie ktoś założył klocki i założył stary mu czujnik, nie? Tak też się po prostu robi w Anglii, <laughs> jakbym mógł to powiedzieć. Więc po prostu założymy mu nowy czujniczek, bo te klocki to ja czuję, że są... Sporo jest tego klocka, więc te klocki są nowe, bo tarcze są nowe też i widzę. No i dobra, i tutaj mamy puszkę, więc na razie to sobie tak zapsikam tutaj te nakrętki i powymieniam sobie stabilizatory, znaczy łączniki do stabilizatora. No i tak, majstry, majsterkowicze, łączniki już powymieniane. Szybko poszło, wszystko już zostało zlokalizowane, zrobione. Światełko, informacja, która pali się na kokpicie na temat zużycia klocków, to nie jest z przedniego czujniczka, choć i tak będzie wymieniony ten czujnik, no bo jest w stanie opa, właśnie takim. Ale problemem tej świecącej się informacji na kokpicie jest tylny czujnik. To już zostało po prostu zlokalizowane. Zobaczcie tutaj. Bo automatycznie jak podpiąłem tutaj ten nowy z przodu, bo jest taka sama wtyczka, to zresetowałem sobie w serwisowej funkcji, no i światełko mi znikło z kokpitu, a z przodu był podpięty stary, więc tutaj jest problem w tym, więc tutaj jeszcze będzie trzeba domówić stary. Ten zaraz sobie idę i zarzucę tam naprzód. A zobaczcie tutaj, jaki kwiatuszek. Tutaj wam jeszcze chciałem to pokazać. <laughs> Nieźle, nie? No i co? Światła sprawdzone. Tutaj kierunkowskaz szybciej mryga, bo jedna żaróweczka z przodu jest przepalona i pozycję z prawej strony nie ma. Już właśnie się tutaj za to zabieram. Tutaj są dwa po prostu wkręty, które trzeba sobie wykręcić. No i pasek wielorowkowy. A no jeszcze tutaj sprawdziłem klientowi check engine, bo się pali na desce, ale to raczej będzie niemiła informacja, bo łańcuch jest wyciągnięty, bo jest camshaft, crankshaft correlation. No i tak. Tutaj na temat tego paska wielorowkowego, no to pasek spada nam z rolki od napinacza, będzie trzeba wymienić napinacz, no i nowy pasek przy okazji. No i tutaj jest właśnie ten kierunkowskaz przepalony i tutaj nie ma pozycji, więc mam nadzieję, że to będą tylko żaróweczki. Jeśli nie, no to damy klientowi znać. A zobaczcie tutaj, jeszcze wam chciałem pokazać. Ale ten, kto ma Facebooka i jest na mojej stronie Robótki Warsztatowe Londyn, to pewnie już zobaczył w relacji. Zobaczcie, jak jest zrobiona masa. Tutaj druga. Puszczona tędy, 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 tędy. Bang, to. Ale to klient też dostanie znać. No i tutaj nowy czujniczek już nam właśnie wjechał.
No i dobra, kierunek już sobie chodzi. Już przestał mrygać nam szybko. Tutaj właśnie była przyczyna, to jest taka duża żaróweczka, tylko że koloru pomarańczowego. No i tak, majstry, majsterkowicze, to jest właśnie żaróweczka do świateł pozycyjnych. Tutaj do tych kółeczek. Z tej strony nie działała, bo jej tam nie było wcale. <laughs> Więc tak, dostęp jest tutaj od góry, właśnie przez tą szczelinę. Musicie sobie wyciągnąć ten plastik, bo jest na waszej drodze i zaraz wam pokażę, gdzie ona tam siedzi. Nie wiem, czy tak mi się uda wam pokazać. O, tam jest właśnie lokalizowana. O, tam właśnie sobie siedzi. Pod tą dziurą. Tak, z tej strony jej nie było, dlatego nie działała. Wykręciłem ją z tamtej strony, żeby po prostu dostać part number, dać szefowi, żeby ją zamówił. No i tak, tutaj klient dostanie znać, czekamy na tamten czujnik z tyłu, na pasek z napinaczem, tutaj na tą żaróweczkę. Dostanie znać na temat łańcuszka, w sumie już wszystko dostał znać. Chcę, żeby to było zrobione, na razie mam się nie przejmować łańcuszkiem. Więc to byłoby na tyle z tego BMW. Zakładam na razie koła i autko wyjeżdża nam na parking, bo nie wiadomo, kiedy nam przyjdą części, a musimy zrobić inne samochody. No i tak, majstry, majsterkowicze, zobaczcie tutaj, kałuża mała się zrobiła. Mamy tutaj Forda Transita z 2017 roku 2.0 EcoBlue na wymianę sprzęgła. Tutaj jest napęd na przód. No i więc ja będę kończył ten odcinek Dzień z warsztatu. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli się podobał, a jesteście nowi, zostawcie suba. A jeśli już subskrybujecie kanał, dajcie łapkę w górę, jeśli się podobał oczywiście. No i widzimy się już w następnym odcinku, a tutaj z tego będzie osobny filmik.